Cześć moi drodzy, to ja Piotr z real polish kropka p l. Dziś chciałbym opowiedzieć o pewnym słowie, którego uczycie się na samym początku. Wszyscy, którzy uczą się polskiego, na początku uczą się słowa cześć, ponieważ słowo cześć używane jest zawsze na przywitanie. Mówimy po prostu cześć. Ale słowo cześć ma również inne, głębsze znaczenie. Cześć to znaczy respekt, szacunek. Kiedy oddajemy komuś cześć, to znaczy, że mamy dla niego respekt i szacunek. To tak, jakbyśmy mówili chwała ci. Oddajemy cześć królowi albo komuś ważnemu. Oddawać cześć. My Polacy oddajemy cześć każdemu, kogo spotkamy. Mówimy chwała ci, szacunek. Właśnie wtedy, kiedy mówimy cześć. Nasze cześć to nie tylko zwykłe pozdrowienie. Mówimy, że mamy respekt, mamy szacunek. Mówimy cześć. Cześć, to tyle na dzisiaj. Do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!